Tylko wyjaśnię, że gazety 100-tysięczne nakłady mają, a to są już potężne gazety.
Więc to
To szacowano 5 razy więcej.
była zupełnie absurdalna ilość decyzji i właściwie po 8 czy tam 9 numerach gazetę trzeba było zamknąć. Przyszedł wtedy do mnie Roman Kluska i Maciej Zięba, dominikanin. I mówię, co pan będzie zamykał tą gazetę? Niech pan jeszcze da szansę, żeby z rozpędu inna redakcja postawiła to na nogi. I zaproponował Grzegorza Górnego. Grzegorz Górny został redaktorem naczelnym, on dopiero przyprowadził Terlikowskiego i tak dalej. Ja na to patrzyłem od strony biznesowej, tak? Wydałem 16 milionów złotych, mogę to zamykać, ok, dołożę jeszcze 2 czy 3 miliony, może oni postawią na nogi. Szczerze mówiąc, choć pan w to pewnie nie uwierzy, nie wiedziałem, co to jest Fronda, ani co to jest Grzegorz Górny. Po rozmowie z nim miałem wrażenie człowieka dużo bardziej dynamicznego niż Dariusz Rosiak, nowoczesnego w formie, który sobie lepiej poradzi niż tamten człowiek.
Ale to lekce sobie pan ważył biznes. No, daje pan pieniądze komuś, nie wiedząc, kim on jest.
No nie, ale w sensie takim, że od strony ideologicznego zaangażowania, że pełnił pewne role, że pracował w funkcji redaktora naczelnego, że ta gazeta odniosła sukces i jej forma, że jest właśnie nowoczesna, bo oni ultrakatolicy posługiwali się bardzo nowoczesną formą, taką popową. To wszystko zrobiło na mnie dobre wrażenie i uznałem, że trzeba to zrobić. I oczywiście jak przyszedł ten numer słynny, za który się wstydzę, zakaz pedałowania, to oczywiście miarka się przebrała i wtedy gazeta została zamknięta i jednocześnie zbankrutowała.
Wie pan, dlaczego pomyślałem sobie, że to jest... Znaczy, w świecie biznesu to jest to zachowanie jak najbardziej prawidłowe. To znaczy człowiek lokuje pieniądze, nawet, Boże drogi, jako fundusz inwestycyjny może je wepchnąć w coś i nie wiedzieć, co się z tym dalej dzieje i po latach się dowie, że produkował broń. A myślał, że to jest maszyna do pielenia ogórków. Ale to by oznaczało, że albo pan dla biznesu jest w stanie coś takiego zrobić, że przyjdzie do pana grupa satanistów, ale nie Nergala, bo to Nergal to jest przyzwoity człowiek, ale diabłów wcielonych, co rzeczywiście coś robią strasznego i pan powie, cholera, może jest zapotrzebowanie na to, może by temu dać parę groszy.
No, na szczęście nie jestem już w biznesie, tylko od 4-5 lat pozbyłem się jakichkolwiek form aktywności. Nie mam żadnych spółek i nie prowadzę działalności biznesowej, bo trzeba to oddzielić od polityki. Ale nie jest, tak nie jest. Znaczy w momencie...
Ale kasiora pan ma jeszcze, ma pan z czego żyć.
Ale niech tak, ale niech pan popatrzy na to od drugiej strony. Czy pana jako dziennikarza też?
Nie jestem dziennikarzem, zniewaga.
Dobrze, ale dobrze, no ale
Tam siedzi pański kolega z partii Leszczyński, to jest dziennikarz.
człowieka komentującego rzeczywistość. Czy nie jest tak, że to jest luksus, którego by się chciało w każdej gazecie, że właściciel się nie wtrąca w to, co robi redakcja? Proszę przyprowadzić tutaj Grzegorza Górnego i zadać mu jedno pytanie. Czy Palikot chociaż raz interesował się okładką, tekstami, czymkolwiek? Czy tylko parametrami ekonomicznymi?
Ale ja panu powiem, ja to pytanie zadam ostrzej, tylko tak jak pan z tym penisem, żeby było barwniej. Nie dlatego, że panu będę coś tu suponował, ale kiedy Michał Wiśniewski, człowiek parający się zawodem podobnym do mojego niekiedy, Powiedział, najpierw zaśpiewał do Leszka Millera na konwencji wyborczej SLD, bo wszystko to, bo ciebie, bo Leszka kocham, śpiewał i tak dalej. A potem 2 lata później grał na wiecach wyborczych Samoobrony, która już wówczas była mocno skompromitowaną partią, przynajmniej w odbiorze społecznym. To on zapytany, dlaczego to robi, powiedział, że dla kasy to ja zrobię wszystko, ja mogę sponsorować każdą partię, jak się do mnie zgłosi. I wtedy moją myślą było, czyli NSDAP też, jak przyjdzie, to dla kasy. Więc panu zadam pytanie, czy jest pan w stanie dla kasy w swoim mentalu, no dzisiaj pan nie jest w biznesie, ale w tamtym czasie rozumiem, że mógł pan na przykład sponsorować gazetę, nie wiem, wydawaną przez mistrzów z Grunwaldu, czyli z organizacji takiej już groźnej komunistyczno-narodowej. To pan by wszystko zasponsorował, gdyby to był biznes?
No nie, oczywiście, że nie. No wiadomo, że nie. Przecież jednak to jest skrajne porównanie Ozonu z NSDAP czy z Grunwaldem.
A
To była gazeta...
no z Grunwaldem nie, z NSDAP to się zgodzę, że to przegięcie.
To była gazeta, która owszem, ja się wstydzę tych ostatnich kilku numerów, prawda, sypię sobie głowę popiołem, to się nie powinno zdarzyć. No ale jednak, nawet jeżeli przeginała i przerysowała, to nie była gazeta antydemokratyczna, czy jakaś faszyzująca i tak dalej. No, to też nie było nic niezgodnego z prawem, to nie był handel narkotykami, bronią czy ludzkim życiem. No to po prostu była...
Ale handel narkotykami w ogóle przecież to nie jest zły biznes.
To o tym za chwilę, ale to była po prostu gazeta z kontrowersyjnymi, ultraprawicowymi pod koniec swojego wydawania poglądami i tyle, nic więcej.
Dobra.
Natomiast jeżeli chodzi o handel narkotykami, my chcemy zalegalizować, żeby właśnie nie było nie miękkie narkotyki.
Wszystkie, mam nadzieję?
Miękkie narkotyki, czyli te, które są najczęściej konsumowane w Polsce.
Czyli wódkę zdelegalizować, bo to jest dosyć twardy narkotyk.
Tak. Wódkę można też w tym sensie zdelegalizować rzeczywiście.
I ostatnia rzecz, to jest ta ciepła Biblia pańska, w której pan, ja jej nie czytałem, mam ją pierwszy raz w ręku. Szczerze mówiąc nie mogłem jej dorwać. Chciałem przynajmniej przejrzeć, ale wystarczyło mi parę tekstów, które zacytowały różne media i w internecie. Co pan tutaj napisał? I ja jestem jako Zbigniew Holdys wyznawcą zasady takiej, że kneblować ludziom ust się nie da, mogą mówić co chcą, bo nie da się kneblować umysłu. Przecież słowa to jest jakby końcówka szarych komórek, tam, gdzie coś gadamy, bo to tam powstało. I od dawna, od chyba 20 lat byłem przeciwny temu, żeby zatrzymywać, znaczy nie zgadzam się na zatrzymywanie Mein Kampf. Twierdzę, że szkoły powinny nauczyć ludzi bójki z tą prawdą tam zawartą, a nie eliminować ją poprzez skasowanie. Ale w pewnym momencie nagle okazuje się, że Janusz Palikot wydaje książkę, w której ujawnia prywatne Przebiegi prywatnych spotkań z ludźmi, którzy mu zaufali. Czyli to jest tak, jakby pan przyszedł do mnie do domu, ja już się z panem kumpluję zdrowo i mówię, wiesz, Janusz, chodź tu siadaj, ja tam idąc puściłbym bąka, może niechcący poszedł gdzieś tam do baru, coś się napijesz, może bym siąknął nosa, bo mam katar. I po 5 latach przeczytałbym o tym w książce. Holdys pierdzi po domu, siąka nosem, to jest prostak, bura. I wtedy bym pomyślał sobie tak, takie, ja mam dwie półkule, ja jestem w stanie pana usprawiedliwić natychmiast, ale też jestem pana bardzo mocno w stanie oskarżyć. Moja jedna półkula mówi tak, głupi Tusk, jak mógł kogoś takiego dopuścić do siebie? To przecież CBA, ABS, ABS, ABW powinni go tak prześwietlić i powiedzieć: uważaj do nas, uważaj do nas, to jest patologiczny typ, on cię sprzeda któregoś dnia, mamy wszystkie profile zrobione, nie dopuszczaj go do swojego gabinetu, zwłaszcza jak grasz w piłkę. A z drugiej strony, i to powinien zrobić premier, bo to jest taka skucha trochę, wie pan, jeżeli się dopuszcza Palikota, bo się mu ufa, to można dopuścić też przypadkowo, niechcący, agenta obcego wywiadu, bo się mu ufa. Więc to jest skucha Donalda Tuska poważna, ale to jest też oskarżenie pana, że pan sprzedaje przyjaciela, byłego, bliskiego współpracownika. Sprzedaje pan tak, że ja panu powiem, ja bym się bał, żeby pan był premierem, bo przecież jak Putin się z panem będzie chciał spotkać, powie, kurczę, przecież go nie poczęstuję niczym, bo ten zaraz to opisze, czy ja mam paznokcie czyste, czy brudne, jakie mam długość włosów w nosie. Pan wyrobił sobie opinię nie tylko plotkarza, bo to można, ale człowieka, który sprzedaje tajemnice. A polityka bez tajemnic to niestety przestaje być polityką i zaczyna być kłopotem.
Więc po pierwsze, nie sprzedaję. Informacje, które ja tu ujawniam, to jest niewielki procent tego wszystkiego, co jakby wiem czy znam.
Czyli następne książki w drodze.
Nie, nie. Ujawniam tylko te informacje, które ilustrują pewien mechanizm. Polacy są po prostu nabierani od 10 lat na pewien rodzaj poprawności politycznej. I chcę po prostu zedrzeć tę maskę, żebyście się obudzili i przestali sobą dawać manipulować. Tylko tyle.
Panie Januszu, ale gdyby pańska żona opisała pańskie zachowania z domu, jak pan się zachowuje tu czy tam, byłoby też kiepsko, no.
Ale nie. Dobrze, po pierwsze jest to, o czym piszę, nie działo się w domu Tuska, tylko w kancelarii prezesa Rady Ministrów.
Pierwszy. W kancelarii premiera tego rządu.
Ale gdyby pan nie był kumplem, to by pan tam nie wszedł.
Pan uważa, dobrze, ale pan uważa, że premier grający w piłkę w gabinecie prezesa Rady Ministrów i bijący piłką w roślinę, którą podarował mu Leszek Miller, to jest zdrada stanu, czy to jest pokazanie pewnej mentalności pewnego typa, który rządzi teraz Polską? I jest wybór między wiernością tym zasadom koleżeńskim, o których pan mówi, a wiernością wszystkim.
A co pan wtedy mu powiedział?
Znaczy ja spytałem się, czy jest z nami już bohater, który, tak jak w przypadku Nerona opisał pożar Rzymu, czy jest z nami? On pokazał palcem na mnie i mówi, ty jesteś tym człowiekiem wtedy. Także w pewnym sensie przepowiedział wtedy w pół żartem, że tak się stanie. Ale byłem głównie zamurowany, bo ta scena, wie pan, scena, w której tu w tym garniturze, w tym wszystkim bije w tą piłkę, w drogich butach za kilka tysięcy złotych bije w tą piłkę, która się odbija od ścian między godłem, flagą, rośliną od Millera, a telewizorem i z trzaskiem wali po tych wszystkich pomieszczeniach. To jest scena z Szekspira, to jest scena z Sofoklesa, to jest scena, której by się Macbeth nie powstydził. To jest wielka scena. Ja tę scenę
Raczej Mel Brooks.
I też. Ja tę scenę ujawniam dla jej urody, nie żeby zdradzić tajemnicę Tuska. Ja tu nic nie mówię ani o pierdzeniu, ani o dupczeniu, ani o żadnych innych takich rzeczach. Mówię tylko ten obrazek po to, żeby wyraźnie pokazać po prostu coś, jakąś prawdę z tego mechanizmu. Dla mnie wstrząsającym obrazkiem z ostatnich kilku tygodni był ten Łyżwiński wyprowadzany, okropny i tak dalej, Łyżwiński wyprowadzany z więzienia, który nie może iść na własnych nogach, którego polityka wciągnęła, zmieliła i wypluła. I on jest wyprowadzany, wyciągany z tego więzienia kilka dni po tym, jak Lepper się powiesił. Jak pan na tą scenę popatrzy, podobnie jak tą scenę z tą rośliną Millera, to widzi pan po prostu jakąś prawdę polityki, a nie plotkę. I dla mnie próba sprowadzenia tego na poziom, że ja tu opowiadam prywatne rozmowy, jest zabiegiem PR-owskim Platformy, przeciwko któremu w ogóle ta książka między innymi powstaje. O tym piszę, jak się tego typu rzeczy...
Jeszcze raz pan mnie oskarży, że ja tutaj uprawiam zabiegi Platformy, to będzie do potrzeby.
Nie, no to jest dużo większy zabieg. <laughs> To jest dużo większy zabieg niż dotyczący pana osoby. Po prostu tak.
Nie, ja twierdzę, że wie pan, nigdy nie czytałem, czytam mnóstwo biografii różnych sławnych ludzi, także polityków i takich intymnych szczegółów, choćby zachowań, no są intymne, ktoś kiedyś ujawnił, że prezydent Nixon w krytycznym momencie, Mormon wierzący krańcowo, pijany modlił się do portretu Lincolna i błagał Lincolna, żeby ten odmienił los afery Watergate.
Ale to ma jakiś tam związek dla mnie z sytuacją, powiedzmy, no, sensu stricte polityczną, także oto człowiek znajduje się w desperacji, jak upadają wielkie pomniki, jak się przewracają. Ale to, co pan mówi, to kwalifikuje się do prostego Donald, weź jakieś relanie, uspokój się i co ty robisz tutaj? No wejdzie ktoś inny, to zobaczy, myśmy tarapaty. Okazało się, że te tarapaty to pan.
Ale widziałem, wie pan, też Tuska uciekającego na mój widok z gabinetu. I też o tym spiszę o tej książce. To był okres po 10.
No strach się z panem spotkać, no.
<laughs> Po 10 kwietnia. Nie, wie pan, ja się przyjaźnie znam z wieloma ludźmi, którzy bywają u nas w domu i stworzyli tam różne rzeczy, które państwo oglądacie w tak zwanej wielkiej kultury. I nie ma, nikt z nich, każdy z nich ma świadomość, łącznie z Tuskiem. Tusk, po przeczytaniu tej książki jestem pewien, ma poczucie, że zachowałem się przyzwoicie, że niczego nie ujawniłem z tego, co naprawdę wiem. A to, co zostało...
No to tym sposobem pan mu wystawił dobrą, bardzo wysoką notę, laurkę. Kochani, nasza, czy moja rola się kończy, bo dalej bym musiał go zacząć gnębić, a nie chcę. Janusz Palikot się tu zjawił po to, żebyście Państwo się dowiedzieli, kim jest i żeby Wam rozjaśnił nieco Wasze wątpliwości. To, co ja zrobiłem, to jest rozmowa, film dokumentalny z życia Palikota, jak on to widzi, z krótkim komentarzem czasami, ale mam nadzieję, że nie odbieracie tego jako interpretację. Słucham. Droga wolna, głos wolny. Proszę.
Książka dla każdego, kto zada pytanie, książka.
O.